Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Jak widać, mamy rudę węgla i kilof z fortuneczką i efficiency, także wiadomo, co się zapowiada. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Także jak widać, ja buduję i malutki timelapsik. No witam, witam po małym timelapsiku. Jak widać, jesteśmy już na górze, także ile obstawiacie? Obstawcie w komentarzach. Tak, najlepiej obstawcie w komentarzach. Ja sobie obstawię gdzieś tak z 3 rudy, z 3 staki, nie 3 rudy, 3 staki. Dobra, wykopiemy tak, hop, hop. Ej, co jest? Dobra. Oj, no, dobra, zrobię na tyle. I raczej tak tego wszystkiego nie wykopiemy, bo już to widzę, wiecie. Ale nie, już mamy 10, nie? Także 9, przepraszam, bo mam na pełny blok. Także tyle o tyle dobrze. Także zobaczymy, no zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawy. Jestem bardzo podekscytowany, tak jak z pierwszą rudą, czyli z Diaksem. Od Diaksa wykupywaliśmy na survivalu, który już się skończył. Tak. Jak się w ogóle podobał wczorajszy odcinek z The End Again. Także, no dobrze, no. Możecie napisać, jak się podobał, a ja teraz sprawdzam. 4 rudy, 400. O, <laughs> 2 staki. Czyli podwoiliśmy tylko. No tak się spodziewałem z tego, że to marnie dosyć wyjdzie. Ale że widzę, że ten odcinek ma 3 minuty. Także słuchajcie, no te 2 staki to takie trochę takie mało i że są dopiero 3 minuty odcinka. Także postanowiłem jeszcze sprawdzić tą rudę. Game moda sobie włączymy, wiecie, żeby lepiej nam się grało, żeby wiedzieć, ile jest 64 to 64. I co? I lecimy w górę. Dobrze, jak widzicie, jesteśmy na górze i kopiemy. Czekajcie, raz, tak. No chociaż z drugiej strony, czekajcie, no ile tak? Ja bym tak obstawił 5. O, 5 maksimum. Bo więcej raczej już z tego nie możemy wycisnąć, <laughs> tak jak wycisnąć, tak dobrze, wycisnąć. Zobaczymy. Ja jestem bardzo ciekawy, bo nie wiem, czy to podlega Fortunie, ale chyba podlega. O, w ogóle ile, zobaczcie, ile jaki już poziom mamy, może do 30 dobijemy. Znaczy z kwarcem bardzo szybko, ja kiedyś z kwarcem dobiłem do 56 czy 60 nawet. Już nie pamiętam. Jakoś tak było na survivalu, że strasznie dużo miałem tego expa, bo musiałem zrobić tą... Musiałem stworzyć zbrojkę na walkę ze smokiem, <laughs> a teraz na walkę ze smokiem to zbroję robiłem w chwilę.
A no powiem, że 3. Też tak podobnie, ale jeszcze coś sprawdzimy. Game mode. O Jezus, jak ja kocham to. Moje za szybkie pisanie i wtedy źle mi się po prostu robi. Dobra. Weźmiemy sobie na przykład takie 3 i sprawdzimy, zobaczcie, słuchajcie, sprawdzimy zwykłym kilofem. Zwykłym kilofisiem. Dobra. Game mode, survival. <laughs> No, w końcu survival, dobra. I teraz zobaczymy, ile z tego będzie. Hop, hop i hop. No i dobra, ile będzie? No to jednak podlega fortunie, dobra. Podlega fortunie. Także słuchajcie, no wiemy, ile będzie. Możecie to sobie oszacować. 64. Czyli żeby mieć takie 4, to trzeba mieć 2, 2, 2, 2, 2 staki, <laughs> nie dwie, dwa staki. No, jak to się nazywa? Coal. To jest drewno. <laughs> Węgiel. Węgiel drzewny inaczej wygląda. No słuchajcie, myślę, że dowiedzieliśmy się, ile jest z fortuną tych właśnie rud. Także zapraszam Was na inne odcinki i na razie, cześć.
Just do it! Make your dreams come true! Do it! Nothing is impossible! Do it! Make your dreams come true! Yes, you can! Yes, you can! Just